Drodzy bracia, drogie siostry, obchodzimy dzisiaj szczególne święto. Święto Podwyższenia Krzyża Świętego. Kolor czerwony króluje w dzisiejszej liturgii. Pieśni, które bardziej nam się kojarzą z Wielkim Postem niż z okresem zwykłym, ale dlatego, że wpatrujemy się w szczególny znak, w szczególny symbol dla nas chrześcijan. Święto jest konsekwencją wydarzeń, które miały miejsce w czwartym wieku, kiedy święta Helena, matka cesarza Konstantyna Wielkiego, w pielgrzymce do Ziemi Świętej odnalazła w cudowny sposób krzyż, narzędzie męki i śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa. Do tego wydarzenia, do tego momentu naszym znakiem, takim symbolem chrześcijan była ryba. Często zresztą dzisiaj ten znak możemy spotkać w różnych miejscach, najczęściej na samochodach. Był to znak podwójnego, podwój, o podwójnej symbolice. Po pierwsze, po, pozwalał rozpoznawać się chrześcijanom. Chrześcijanie przez trzysta lat się ukrywali. Chrześcijaństwo było religią zakazaną. Byli prześladowani, zabijani przez Rzym tylko dlatego, że wierzyli w Jezusa Chrystusa. Stąd, by rozpoznać się, że są chrześcijanami, posługiwali się prostym znakiem ryby. Dwa łuki odpowiednio połączone tworzą rybę. Ale drugie znaczenie jest biblijne, bo po grecku słowo ichtis jest anagramem pięciu słów. Jezus Chrystus, Boży Syn, Zbawiciel. Oczywiście zapisywanych również po grecku. Stąd do tego czwartego wieku naszym symbolem była ryba. A od momentu znalezienia przez świętą Helenę krzyża, od momentu, kiedy Konstantyn Wielki, cesarz, nie był święty, ale był wielki, zalegalizował chrześcijaństwo, a późniejszy cesarz Teodozjusz pod koniec czwartego wieku, czyli siedemdziesiąt lat później, uczynił chrześcijaństwo religią państwową w Imperium Rzymskim, naszym znakiem, naszym symbolem stał się krzyż. Krzyż Chrystusa. I zobaczcie, drodzy bracia, drogie siostry, nie ma piękniejszego, nie ma prostszego znaku, symbolu, potwierdzenia tego, jak Bóg kocha człowieka. Krzyż nam o tym przypomina. Bo zobaczcie, dzisiejsze drugie czytanie pokazuje nam to uniżenie, które Jezus dokonał dla nas.
Hymn kenotyczny, pieśń o kenozie Chrystusa, czyli o uniżeniu świętego Pawła w liście do Filipian, kiedy słyszymy, że Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi. Już sam fakt, że Chrystus przyszedł jako człowiek, pokazuje Jego wielką miłość do nas, bo ogołocił się swojej boskości. Ten, który był nieskończony, zamknął się w skończonym ciele. Ten, który był nieśmiertelny, przyszedł jako śmiertelny człowiek. Ten, który żył w przestrzeni bez bólu, cierpienia, wszedł w rzeczywistość, gdzie odczuwał ból, gdzie odczuwał cierpienie, gdzie odczuwał smutek, gdzie odczuwał zmęczenie. Wszystkie te elementy naszej fizyczności. Bóg zostawił swoją boskość, by stać się człowiekiem, by być na równi z nami. Ale to jeszcze nie koniec. Bo stał się posłusznym swemu Ojcu aż do śmierci. I to śmierci krzyżowej. W tamtych czasach, w czasach Jezusa nie było straszniejszej, boleśniejszej, bardziej, naj, dużo ba-, tragiczniejszej śmierci jak śmierć na krzyżu. Bardzo bolesna, straszna, hańbiąca i poniewierająca całego człowieka. Przecież Jezus jest Bogiem. Na Jego słowo to wszystko się stało. Na Jego słowo my powstaliśmy. Bóg wyrzekł słowo, a wszystko, co tutaj widzimy, się stało. Przecież On mógł, mógłby wyrzec słowo, aby to wszystko przestało istnieć. My byśmy przestali istnieć, ale tak nas kocha, tak nas umiłował, że nie tylko stał się człowiekiem, ale umarł dla nas na krzyżu. Rozciągnął swe ramiona i dał sobie przybić te ramiona, dał się wywyższyć na krzyżu, dał się zabić naszymi rękoma, ludzkimi rękoma, bo ludzie go zabili, myśmy go zabili. Tak nas kocha. Zobaczcie, ile, jaką, jakim znakiem miłości, szalonej miłości, boskiej miłości, nieskończonej miłości jest właśnie krzyż. Dlatego wieszamy go w naszych domach, nosimy go na szyi, stawiamy go w szczególnych miejscach naszej codzienności, na rozstajach dróg, w miejscach pracy, w miejscach szczególnych dla naszego serca. Bo jest nie tylko dla nas ważnym znakiem, nie tylko symbolem, że jesteśmy chrześcijanami, ale przede wszystkim przypomina nam o tej miłości, jaką Bóg ma do nas. Jak mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii do Nikodema, który do niego przyszedł w ukryciu, bo się bał. Nikodem był wystraszony, więc w nocy przyszedł do Jezusa, bo się bał reakcji swoich znajomych, swoich kolegów z pracy, co powiedzą, rozmawia z Jezusem, więc po kryjomu, potajemnie przychodzi do Jezusa i słyszymy ten piękny fragment, kiedy Jezus mówi, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie, nie zginął, ale miał życie wieczne. Krzyż jest znakiem miłości Boga do nas. I zobaczcie, bracia i siostry, w tej naszej codzienności, w tej naszej powszechności, w tym, że ten krzyż jest dla nas tak znany, tak obeznany, tak mocno się do niego przyzwyczailiśmy w naszej codzienności, że zapominamy, co oznacza. Że zapominamy, że jest przypomnieniem o Bożej miłości. Bo dajemy się przekonać, że Bóg, który tak nas umiłował, tak nas ukochał, jest taki straszny, taki niedobry, że daje nam takie rzeczy, których nie da się przestrzegać, nie da się zachować. Że daje nam tak trudne zadania, tak trudne przykazania, tak trudne zakazy, że ich się po prostu nie da przestrzegać. No bo jak wszystkich tak samo kochać? No nie da się wszystkich kochać. Nie da się zawsze mówić prawdę. Czasami trzeba skłamać. Nie da, być, nie da się być zawsze uczciwym. Czasami trzeba coś oszukać, wprowadzić błąd, pozyskać coś, co nie jest moje. No nie da się wszystkich tych przykazań przestrzegać. One są za trudne, zbyt skomplikowane. Czasami nas uwierają, czy powodują, że nie możemy być szczęśliwi czy radośni. I my takiemu myśleniu ulegamy. Jak ktoś, kto nas kocha miłością bezgraniczną, miłością, której potrafi oddać za nas życie, daje nam coś, co by nas uwierało, szkodziło czy przeszkadzało. No jak tak może być? To jest nielogiczne. To jest nierozumne. A my tak myślimy. My w takich oparach absurdu czasami przebywamy. Dajemy się przekonać złemu, dajemy się przekonać światu, że Pan Bóg przesadził, że Pan Bóg się pomylił, że te zasady są nieżyciowe, że one nie są możliwe do zachowania. Inni przecież też tak robią, to nie jest nic złego. No jak ktoś, kto nas kocha miłością bezgraniczną, mógłby tak postąpić? No nie da się. A my w to wierzymy. Bo zapominamy, jaką miłością, jaką miłością obdarzył nas Bóg. Zresztą sam krzyż jest źródłem świętych sakramentów. To jest kolejne zwycięstwo złego, które przekonał nas, po co komunia, po co spowiedź, wystarczy, że się pomodlisz. To z krzyża Chrystusowego wypłynęła Eucharystia, msza święta. To z krzyża Chrystusowego wypłynął chrzest. To z krzyża Chrystusowego wypłynęło bierzmowanie. To z krzyża Chrystusowego wypłynęła spowiedź święta, namaszczenie chorych, sakrament małżeństwa, sakrament świętej. Źródłem sakramentów jest śmierć Chrystusa, Jego krzyż. On po to umarł na krzyżu, by dać nam zbawienie przez święte sakramenty. A co nam mówi zły? Jak nas przekonuje? Pomodlisz się w domku, ci wystarczy.
To po co był ten krzyż? Po co Jego śmierć? Gdzie Jego miłość w moim życiu? Więc zobaczcie, jak łatwo zapomnieć o tej potężnej miłości Boga do nas. My znamy ten frazes, Bóg cię kocha, ale my tym frazesem w ogóle nie żyjemy. Tej prawdy w ogóle nie, w ogóle nie analizujemy, w ogóle nie przyjmujemy do serca. Wiemy, że to jest oczywistość, Bóg kocha wszystkich. Ale jaką miłością nas kocha? Ile zrobił, by nas okazać tę miłość? Czego dokonał, by pokazać nam, jak bardzo nas kocha? I czego chce w zamian? Mojej miłości. Tylko tyle. A my się wykręcamy. Nie ma czasu, zmęczony jestem, pracę mam, trening mam, muszę iść coś innego zrobić, odpocząć. Się wykręcamy. A taką miłością Bóg nas obdarzy. On nie musiał umierać na krzyżu. On nie musiał tego robić. Bóg nie musiał posyłać swego Syna. Mógł nas zostawić samych sobie. Radź se sam, człowieku. Przecież mógł tak powiedzieć. Ale nas kocha. Miłością bezgraniczną, miłością nieskończoną, miłością wręcz szaloną, że pozwolił zabić swojego Syna jednorodzonego. Tak nas kocha. Nie znajdziesz człowieka na ziemi, drogi bracie, droga siostro, który by tak cię kochał, jak Bóg cię kocha. Dlatego z naszej strony powinna być nasza miłość i zaufanie w tą Bożą miłość, że Bóg, nie, że Bóg nas nie zniewala, że Bóg nas nie ogranicza, że Bóg nam nie zakazuje fajnych rzeczy, dobrych rzeczy, tylko uczy nas, co jest dla nas dobre, a co złe, co mi pomoże, a co zaszkodzi, co jest bezpieczne, a co jest niebezpieczne, bo robi to z miłości do mnie. No co to za Bóg, który by oddał swego syna na krzyżu, by z góry patrzeć, jak taki Nowak się męczy w przykazaniu. O, a mu ciężko, haha, dobrze mu tak. Takiego Boga widzimy? Który cieszy się z naszego cierpienia, z tego, że się męczymy z przykazaniami, że nie możemy unieść tych zasad. Takiego Boga chcemy mieć w swoim sercu? Bo takim Go czynimy. Kiedy śmiejemy się Jego przykazań, lekceważymy je, czy je uda- dajemy się przekonać, że są niewykonalne. To jest kłamstwo, to jest fałsz. Bóg z miłości nie uczy nas rzeczy niewykonalnych. Bóg z miłości do nas nie uczy nas rzeczy, których nie da się osiągnąć w swoim życiu. Nie ustawia nam poprzeczki nie do przeskoczenia. I teraz patrz, jak my się męczymy, próbując przeskoczyć. On taki nie jest. On nas kocha. I każdy krzyż nam to przypomina.
Że tak nas ukochał, że nawet pozwolił swemu Synowi umrzeć na krzyżu. Bo tak mnie kocha, tak kocha każdego ciebie, drogi bracie i droga siostro. Pamiętajmy o tym w naszej codzienności. Pielęgnujmy w sobie miłość do Boga. Nie dajmy sobie wmówić, że to jest jakiś stary dziadek, który tylko utrudnia nam życie. On z miłości do nas uczy nas tego, co jest zbawienne, co jest pomocne, co jest błogosławieństwem, co jest wyzwoleniem dla nas. Bo tak nas kocha. Więc pamiętaj, drogi bracie, i pamiętaj, droga siostro, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał.